W roku 1063, w czasach Bolesława Śmiałego i w początkach państwowości polskiej, niewidoczna gołym okiem gwiazda Kepler 20 emituje światło, które rozpoczyna swą wędrówkę przez galaktykę. Mija 950 lat, a światło to dociera do Ziemi i wpada w kosmiczny teleskop Keplera w roku 2012. W jaki sposób potrafimy więc wykrywać tak odległe planety? Istnieje kilka metod. Oto jedna z nich. Ok, wyobraźcie sobie, że ten dysk to system planetarny jakiejś bardzo odległej gwiazdy. Ok, czyli tutaj na środku jest Słońce i dorysowałem też dwie planety i ich orbity. No oczywiście skala tutaj nie jest zachowana, ale to jest taki uproszczony model i możemy go użyć. Teraz ważna rzecz. Nie ma jakiegoś jednego konkretnego ułożenia systemów planetarnych względem płaszczyzny galaktyki. Ok, nie ma tak, że tu jest płaszczyzna galaktyki, to wszystkie systemy są tak. Nie, one są pod wszelkimi różnymi możliwymi kątami. A to oznacza, że mogą być względem nas ułożone pod wszelkimi możliwymi kątami. A to z kolei oznacza, że jeśli mogą być pod wszelkimi kątami, to również mogą być pod takimi, gdzie nie widać w ogóle płaszczyzny, a wyłącznie jej krawędź. W takim ułożeniu nie będziemy już widzieć takiego ruchu planet, ale taki. A planeta co jakiś czas regularnie będzie przechodzić przed tarczą gwiazdy. Przed tarczą, za tarczą, przed, za, przed, za. A ponieważ same gwiazdy nie emitują światła, to działają jak takie małe zasłonki i przechodząc przed tarczą gwiazdy, zasłaniają na moment odrobinę jej światła. Mimo że planety to ogromne obiekty, to jednak są niemal niczym w porównaniu do rozmiarów gwiazd. Z bardzo dużych odległości rozmiar planety zanika w ogromnym rozmiarze i blasku samej gwiazdy. Jednak przy dostatecznie czułym sprzęcie potrafimy wykrywać nawet tak delikatne wahania jasności gwiazd, by zacząć podejrzewać, że jest tam planeta. Sprawdza się, jak silne są te wahania i jak często zachodzą, i na tej podstawie szacuje się rozmiar i orbitę planety. Im bliżej gwiazdy krąży planeta, tym szybciej będą zachodzić wahania jasności. Jeśli planet jest więcej, wahania jasności pozwolą na policzenie ich. Ta metoda pozwala nawet na wykrycie księżyców takich planet. Powiedzmy, że moja twarz to jest gwiazda, a przed nią przechodzi planeta.
Ok, teraz powiedzmy, że ta planeta ma księżyc, który krąży dookoła niej. Tak? To jest księżyc. I teraz są ułożone akurat tak i przechodzą przed tarczą gwiazdy. I księżyca nie widać, bo jest albo akurat z tyłu, albo akurat z przodu. Ale powiedzmy, że księżyc jest akurat ułożony tak. W tym momencie, kiedy przechodzi cały układ przed tarczą gwiazdy, to jej blask zasłania już nie tylko sama planeta, ale także jej księżyc. Zatem spadek jasności będzie odrobinkę większy i będzie trwał odrobinę dłużej, bo najpierw zejdzie z tarczy sama planeta, a potem dopiero jej księżyc. I to da się wykryć. Metoda zaćmieniowa ma jednak pewną zasadniczą wadę, bo tylko niewielki procent systemów gwiezdnych jest ułożonych względem nas w taki krawędziowy sposób. Zatem zupełnie nieefektywnie jest przeskakiwać z gwiazdy na gwiazdę i każdą po kolei śledzić po kilka lat, żeby stwierdzić, czy są tam tego typu wahania jasności. Jedyną efektywną metodą jest jednoczesne obserwowanie bardzo dużej ilości gwiazd. 7 marca 2009 roku NASA wystrzeliła statek kosmiczny misji Kepler.
5, 4, 3, 2, engine start, 1, 0, and liftoff of the Delta II rocket with Kepler on a search for planets in some way like our own.
And we have ignition. And chamber pressures building. Vernier engine.
Jego jedynym zadaniem jest stałe i jednoczesne monitorowanie jasności 145 tysięcy gwiazd w gwiazdozbiorze Łabędzia. Do stycznia 2013 roku Kepler ma na liczniku 2740 kandydatów na planety orbitujących wokół 2036 gwiazd. Kilkadziesiąt z tych planet krąży w strefie sprzyjającej życiu, a kilka z nich jest przy tym wielkości Ziemi. Niewykluczone zatem, że już dzisiaj, w roku 2013, patrzymy na pierwsze planety, na których mogło powstać życie.